Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Krystian Czekaj Hop. Miałem degustować inne piwo, ale okazało się, że jego nie mam w swojej kolekcji. Jak to możliwe? No a także po prostu nie wziąłem go ze sklepu, w którym y, pracuję, a mam podobne, y, a tak naprawdę o podobnej etykiecie, więc przez to mi się troszkę y, pomyliło, ale trudno. Nie mam, nie mam niczego sensownego z takich stylów y, mm, albo niskoprocentowych, albo, albo takich średnioprocentowych, więc dzisiaj znowu mocniejsze piwo, ale tym razem nie będzie to porter bałtycki, a, a inny styl, który już był kiedyś przeze mnie recenzowany. I generalnie jak będzie coś sensownego, to postaram się kontynuować tę ciągłość objaśniania stylów piwnych. Przy tym nie ma sensu, ponieważ możecie sobie zobaczyć wcześniej, jak ten styl powinien wyglądać, a tym stylem jest Barley Wine. No, bardzo popularny, ale raczej, raczej to jest piwo, które pijemy w dni zimne, ponieważ jest takie rozgrzewające, mocniejsze. <clears throat> Na przykładzie Pinty Masterbar, bardzo proszę, tak wygląda butelka. trzysta trzydzieści mililitrów. I co nam tutaj piszą? dwadzieścia siedem i pół stopnia Plato, dziesięć i pół procent alkoholu. I to piwo jest jeszcze uwarzone w Zawierciu, w browarze na Jurze, ponieważ browar Pinta wybudował swój stacjonarny browar. Już chyba nie będą warzyć nigdzie indziej, bo po co? W Żywcu. Chyba już zaczęli tam warzyć piwa, choć nie jestem w stu procentach o tym przekonany, a przynajmniej nie widziałem jeszcze na żadnej z kontretykiet, aby już było w sklepie piwo właśnie z Żywca, ale myślę, że na dniach powinny się pojawić, o ile te informacje, które do mnie dotarły, są prawdziwe.
Pinta Masterbar. Potężne ale w stylu barley wine o złożonym słodowym profilu przypominającym suszone owoce, nugat i biszkopty. Składniki: woda, słody jęczmienne, pale ale, monachijski typ pierwszy, diastatyczny, Caramunich typ drugi, Fused Crystal. Chmiele to Columbus i Palisade. Drożdże Safale U S zero pięć. Data przydatności do spożycia do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ze względu na to, że jest to piwo, które można leżakować i zazwyczaj barley wine, y, jest takim wdzięcznym stylem, jeśli chodzi o leżakowanie, często zyskuje dużo na swojej wartości. Ta butelka została zakupiona nie tak dawno, więc jest to, y, świeży produkt, ale wierzę w to, że będzie super. Generalnie ja jestem, ym, zwolennikiem amerykańskich barley wine'ów, bardzo mocno nachmielonych, bo one powinny, powinny przynajmniej mieć dużą kontrę słodową do tych chmieli amerykańskich, które nadają, em, wysoką goryczkę. I, i to jest właśnie takie gorzko-słodkie piwo, e, daje to super, e, super wrażenie. E, czy jest coś, o czym powinienem tutaj jeszcze powiedzieć, o czym nas informuje browar? Chyba nie. Chyba nie. W takim razie do dzieła. Barley wine przede wszystkim słodowy być powinien, może biszkoptowy, ym, nuty suszonych owoców, jak tutaj zresztą słusznie browar, yy, powiedział, napisał tak naprawdę. Yy, no i klasyczny kapsel browaru Pinta, który już dobrze znamy. Mm, mocno słodki. Tofi na pierwszym planie. Dużo słodu.
No i suszone owoce są. Czyli wszystko to, co mamy na etykiecie obiecane, dostajemy tutaj. Może jakieś lekkie muskanie chmielu, natomiast nie jest go tutaj dużo. Przelejmy sobie w takim razie do szkła. Zobaczymy, czy ten aromat nam się w jakikolwiek sposób zmieni. Nagazowanie w barley wine'ach nie powinno być duże. No i rzeczywiście tutaj piana jakoś nie powala, jeśli chodzi o obfitość, natomiast stworzyła się i tak bardzo, bardzo przyjemna, z pęcherzami drobnymi, a głównie średnimi. Nieźle to wygląda. Pokażę barwę, o ile coś widzicie. No, Barley Wine jest sporo jaśniejszy w porównaniu do e, porteru bałtyckiego choćby. On, on jest prawie że nieprzejrzysty, czarny, a tutaj mamy takie wyraźne, miedziane e, refleksy, czerwonawe też. E, tutaj już aromat bardziej taki mdły. Herbatniki, biszkopt. Tutaj już prawie te suszone owoce nie są wyczuwalne, a są, mm, a są owoce takie bardziej mdłe, słodkie troszkę. W butelce był ten aromat yy, lepszy. Spróbujmy, spróbujmy, jak to jest w smaku. No. W smaku jest jeszcze inne. Tutaj na pierwszym planie mamy suszone owoce, ale naprawdę bardzo soczyste. Tak jakby tutaj był dodany sok wyciśnięty właśnie z tych ym, suszonych owoców. Świetnie.
Mocno słodowe. Generalnie jest słodkie bardzo. Soczyste, słodkie, przypominające czerwone wino. Zresztą no, barley wine ma troszkę przypominać, przynajmniej w teorii, wino, więc, więc tak przypomina je. W drugim łyku powoli zaczęła pojawiać się goryczka. Czy czuć, że są to amerykańskie chmiele? Chyba tak, bo mamy takie lekkie e, cytrusy. E, natomiast jak sądzę, tego chmielu tutaj e, dużo mm, nie zostało dodanego. <clears throat> Podejrzewam, że gdyby to piwo wrzucić do piwnicy, e, to te chmielowe akcenty mogą się wytrącić nie, niemalże do zera. A samo piwo może, może stanie się słodsze. Na pewno powinno być bogatsze. Lacingu prawie brak. No jest ta goryczka w trzecim łyku, ale na, na takim ostrożnym, że tak powiem, poziomie dosyć. No nie piszą, że, że to ma być American Barley Wine, więc, więc tutaj zastrzeżeń mieć yy, nie wolno. Na pewno wyczujecie ten chmiel, bo troszkę się teraz zaczął odkładać na finiszu. Więc piwo bardzo dobre moim zdaniem, na pewno udane. Zresztą browar Pinta niemal nigdy nie zawodzi. W końcu są pionierami, jeśli chodzi o browary, warzenie piw rzemieślniczych w tym duchu właśnie, więc brawo. Bardzo polecam. Piwo jest dostępne w sieci sklepów właśnie Al Capone, tam gdzie pracuję, a na pewno jest dostępne w oddziale krzeszowickim, więc zapraszam bardzo mocno, bo opłaca się, naprawdę opłaca się, można nawet zakupić dwie butelki spokojnie, jedno piwo wypić świeże, a drugie niech sobie jeszcze leżakuje w piwnicy. No i Okaże się po latach albo po miesiącach, co, co wyszło, czy, czy leżakowanie wyszło temu piwu na dobre. Dziękuję za oglądanie. Proszę o subskrypcję. Proszę też o łapki w górę na Facebooku, no i serducha na Instagramie. Tam jestem jako Czekaj Krystian Hop. Jeśli chodzi o Facebooka, to odwrotnie, bo Krystian Czekaj Hop. Tam mnie znajdziecie, tam można zadawać pytania, propozycje piw, które mam zdegustować na, na przyszłych wideoaudycjach. Na dziś to tyle. Żegnam Was bardzo gorąco. Cześć!